Naszego gościa z dalekiego Senegalu, Bombardier, cieszymy się bardzo, że cię widzimy. Słyszałem, że miałeś problemy, żeby tu dolecieć, więc jakbyś mógł powiedzieć, co tam się działo z samolotami.
Bon, d'abord, merci. Je dis bonjour à tout le monde. Je suis très content d'être ici.
Po pierwsze dziękuję, witam wszystkich, bardzo się cieszę, że tu jestem.
Avant tout, je vais remercier le Prime Organisation.
Po pierwsze chcę podziękować organizacji Prime.
J'avais des problèmes de vol parce que j'avais un retard hier. J'ai fait une escale à Lisbonne. Donc, on a décalé les vols. Donc, je viens juste d'arriver là, même pas 30 minutes.
Przestańcie. Jest łatwiejszy sposób na zdobycie skinów. Jest Keydrop. Super. Wow. Keydrop. Wymarzone skiny. Bliżej niż myślisz.
Faktycznie miałem problem, ponieważ wczoraj mój samolot był opóźniony, miałem przesiadkę w Lizbonie, no i przez to wszystko się obsunęło, dlatego przyjechałem dosłownie przed chwilą, nawet nie pół godziny temu.
C'est juste pour vous dire que j'ai envie de vraiment participer dans le gala. C'est pour cela que je fais beaucoup de sacrifices pour assister à cette manifestation.
Ale chciałbym powiedzieć, że naprawdę zależało mi na tym, żeby być na tej gali, dlatego jestem.
Słuchaj, mnie ciekawi, czy ty w ogóle wiesz, na czym polegają freak fighty, czy słyszałeś w ogóle o czymś takim?
Oui, bien sûr, parce que nous, au Sénégal, on fait la lutte avec frappe. Et j'aime tout ce qui est sport de combat.
No pewnie, że tak, ponieważ w Senegalu uprawiamy zapasy z uderzeniami. Ja ogólnie uwielbiam wszystkie sporty walki.
Okej, dobrze.
Et ensuite, je connais très bien le MMA parce que depuis des années, je participe dans beaucoup de compétitions et tout ce qui est événement, quoi.
Natomiast MMA znam doskonale, od wielu lat to śledzę i uczestniczę w MMA teraz.
Voilà, donc je suis très content d'être là aussi, comme je dis tout à l'heure, pour participer dans ce gala.
Dlatego, jak już powiedziałem, bardzo się cieszę, że tu jestem i mogę uczestniczyć w tej gali.
Ja bym jeszcze Bombardiera zapytał, jak ty na to, że tu większość poprzebierana jest, a to są jednak walki. Jak ty do tego podchodzisz? Czy cię to nie zdziwiło?
Oui, parce que j'étais là il y a même pas un mois. On a tourné un documentaire, quelque chose comme ça. On est tous déguisés comme des gladiateurs. Donc j'ai vu les vidéos, mais vraiment tout le monde sont contents.
No, już byłem tutaj jakiś miesiąc temu, kręciliśmy taki materiał dokumentalny, można powiedzieć, i wszyscy byliśmy tam przebrani za kogoś w rodzaju gladiatorów. Wszyscy są bardzo zadowoleni z efektu tego filmu.
No tak, tam byliśmy za gladiatorów przebrani, a tutaj nawet twój rywal bliżej przypomina kobietę niż gościa, z którym masz walczyć.
Więc jak ty do tego podchodzisz?
Non, il n'y a pas de souci pour moi. Chacun son style.
Dla mnie nie ma problemu, każdy ma swój styl.
Dobra, Stifler, powiedz mi, czy już jesteś spokojny, bo go widzisz, że jest w Polsce, że już dojdzie do tej walki?
No z jednej strony tak, ale z drugiej on, jak kręciliśmy ten trailer miesiąc temu, on się wydawał mniejszy, nie? I teraz jest taki jakiś taki wielki, nie? Ale spoko.
Ale powiem ci, że jak wszedł, to też tak mi się wydawało, że on jest, kurde, większy niż miał być.
No. Tak jakby urósł, ale jeszcze, wiesz, wzwyż, nie?
O.
I to jest dziwne.
A to wzwyż, ja myślałem, że wszerz.
No przecież też.
Ja myślałem, że Hetman jest duży, ale on jest <laughs> jednak ogromny.
Nie, nawet Hetman był pod wrażeniem. Nawet Hetman był pod wrażeniem, jak go zobaczył. No dobra, zaraz do was przejdziemy, bo mamy tutaj 4 pary, więc jeszcze dużo pytań. Jasiu, jak sytuacja z twoją nogą?
No boli mnie, boli bardzo mnie. No trochę mniej już teraz.
Walka nie jest zagrożona, czy jest?
No nie wiem, zobaczymy, jak mnie będzie bolało dalej. No ciągle uważam, że to jest jakiś straszny debilizm.
Chyba ta głupota ci wyszła z głowy i weszła do nogi, dlatego cię kurwa boli.
Nie, boli mnie dlatego, że mnie przewracałeś bez sensu, bo nie umiesz powstrzymać swoich emocji.
Ej, jebana 60. Podobno na policję mnie kurwa podałeś.
Jeszcze nie, na razie tylko byłem na obdukcji, jutro idę na policję.
Tak?
Bagieta na bagiety. Chyba się znajdziecie, odnajdziecie tam w swoim towarzystwie.
Tak. No, jebana 60.
O, jeszcze od konfidentów mnie wyzywaj, czekam. Po prostu jesteś niekontrolowalną osobą, która ma problem z kontrolowaniem, no, która ma problem, nie jest w stanie się kontrolować.
No jesteś konfidentem. Słyszałem, że twój dziadek sprzedawał Polaków, kurwa, w czasie wojny.
Tak. To źle słyszałeś, gdyż mój dziadek założył Gorczański Park Narodowy i był w AK i mordował konfidentów.
To dlaczego żyjesz?
Bo to była wojna i się walczyło z prawdziwymi wrogami, a nie wymyślało się po prostu dla hajsu kogoś, nie wiem, pobić, żeby zarobić jakieś grosze.
Ale Kapela, ty obrażasz kobiety lekkich obyczajów tymi, kurwa, strojem, kurwa, jebanym.
Co? Ale to powiedz, Jasiu, co to za strój?
Po pierwsze, no ja to dla Konradzia z Kolimka, on wiem, że tak lubi jak dobrze wyglądać, żeby dla niego trzeba dobrze wyglądać, no więc tak chciałem wyglądać ładnie dla mojego rywalka.
Czemu taki strój? To potrzebne wam te dildo, bo Rataj i tak nie był zadowolony z prezentu.
Poczekaj, usiądzie.
Rataj chętnie... O, patrz, rzucił ci chyba.
Kapela lubi od tyłu atakować, więc chyba w dupę też lubi.
W dupę od tyłu też lubię atakować, tak, tak, ale nie ciebie.
Bo jesteś frajerem, żeby przeciwników atakować od tyłu, jak dawają wywiad.
No dobra, ale ja ci na przykład, ja się nie zgadzam z Megakotem. Nie, nie, nie o to mi chodzi, o sytuację.
Już ci mikrofon wyłączyli. Mikrofon ci wyłączyli, weź pożycz od Pateckiego.
O sytuację taką, że zaatakowałeś przeciwnika od tyłu.
Albo sam wyłączyłeś.
Czemu w twarz z nim nie wyszłeś? Tak jak ja. A ja ci z dystanta nie zajebałem, bo ja ostrzegałem na wywiadach, że jak podejdziesz, to masz w ryj. I to dokonałem. Ja co mówię, to wykonuję.
Nie, zupełnie nie podszedłem, to ty się na mnie rzuciłeś dwa razy, trzy razy bez sensu.
Halo, halo. Jaś nie umiałeś włączyć po prostu.
Przed chwilą działał, to nie wiem, już po prostu mikrofon się wyłącza na <laughs> to, co mówię.
Na głupotę czasem, ale to nie żadna sugestia.
Za mądry jestem. Jaką głupotę?
Jan, jak ty na to patrzysz, że tu Bagieta się bardziej skupia na rywalu z Kolima niż na tobie?
No akurat tutaj Jasiu dostał mocno po bani, ale tutaj Bagieta, nie pokazujesz treningów na Instastory w ogóle z trenerem, dlaczego?
A po co chcesz wiedzieć?
Ale pokazał ostatnią walkę z cieniem, możesz trochę ocenić.
Możesz teraz Bagieta pokazać, bo
Zrobiłem tutaj ten deskę.
mam tutaj wyzwanie w stylu Matrixa, więc zapraszam bardzo serdecznie. Słuchajcie, teraz poprosiłbym o zrobienie ankiety na YouTubie. Widzowie mają wybrać jedną tabletkę. Jest niebieska i czerwona. Niebieska to jest zniszczenie karton gipsu, który tutaj przynieśliśmy, a czerwona to jest wypicie kwasku cytrynowego, który jest półlitrowy.
Czy ty, Bagieta, jesteś gotów na takie wyzwania?
Od razu powiem, że...
Ja słyszałem, że jeśli chodzi o tabletki, to do
I tutaj
Nie.
Jasia najlepiej się zgłosić.
widzowie wybierają.
Generalnie mogę ci powiedzieć, jest coraz bliżej do walki, nie chcę się zatruć żołądkowo, więc możesz od razu dawać tą płytę i kurwa lecę z tematem.
Dobra.
<laughs> I dobre to jest, bez ankiety.
Dobra, to co? Halo, o.
Dawajcie płytę, masz płytę?
Gruby, to zaraz będzie płyta. Gruby już leci. Właśnie nie jedz tego, to jest.
To nie jedz tego, bo to dla Jasia po konferencji.
Tak jest.
No to powiedz, jak no, oceniasz tą sytuację, że Bagieta bardziej jest skupiony na Jasiu niż na tobie?
Jak to oceniam?
No bo ja jestem przystojniejszy.
Chyba za głupi, kurwa, nieprzystojniejszy.
O, ale mi powiedziałeś, naprawdę,
O, dobra. Leci.
Dobra, to teraz Bagieta zrobi challenge.
teraz kanapka, naprawdę padam.
Ja dokładnie sam nie wiem, na czym to polega, więc może opowiesz.
No co, Bagieta tutaj mówił, że umie rozjebać karton gips.
Ale czym? Głową? Ty to masz rozjebać? Ale jak ma? No to chodźcie tu, poczekajcie.
Ja muszę sam, bo wy mi
To stań tu, stań tu. I ty to głową rozjebiesz? Przecież to jest grube, kurwa.
Odejdź, odejdź, bo krzywda ci.
Ale to jest naprawdę grube.
No i chuj.
<laughs> Kurwa ma. Ja pierdolę.
O kurwa, a to naprawdę jest grube.
Ale Kasjo, dźwięk był ten sam, co na ostatniej zadymie.
Dlatego Jasia boli ta
Może coś zostało,
No
głowa.
może na jakiś cios?
najwyraźniej moja głowa jest trochę twardsza.
Daj mi tą płytę, kawałek.
Może na jakiś.
Jasiu, przyjmę walkę z tobą charytatywnie, ale na moich warunkach walki, czyli łokcie, kolana, główka, wszystko co idzie.
Co ty na to?
No, pomyślę.
Skolim, bo z tego co wiemy, no to nie trenujesz. Tak naprawdę masz cały czas koncerty.
Wiesz co?
Ty byłeś...
Tak.
Ja tylko dokończę.
Dzisiaj wróciłem nawet z koncertu.
No Jasiu sporo rywali odmawiał i trochę poznaliśmy Jasia i na ciebie był bardzo chętny. A wiem, że Jasiu aż taki, kurwa, jak udaje, to nie jest głupi i chyba zrobił research. Skoro ciebie wziął, to chyba jest przekonany, że wygra, że ty w ogóle nie trenujesz.
Bardzo dobrze, słuchaj, jeszcze ma parę dni, żeby tak myśleć. Jest na widowni mój sztab trenerski, mój cały team. Chłopaki są ze mną, trenują i po koncertach, i po planach. Znajduję czas nawet w nocy i robię takie rzeczy.
I w parterze, i w stójce, i zrobiłeś jakiś sparring już?
Tak, powiedziałem ci ostatnio, że możesz sobie wybrać.
No z tobą tylko w parterze, Konrad, tylko.
Ja troszkę się boję, że dojdziesz w tym parterze, wiesz?
Nie bój się, nie bój się.
Żebyś się nie poszczał.
Na szczęście macie ochraniacze na krocze.
Ale co, zrobiłeś jakiś sparring już, czy jeszcze się boisz?
Nie bój się o to.
Nie no, tylko pytam, chciałbym wiedzieć, znaczy nie, w sumie w dupie to mam, ale dla widzów pytam, nie dla siebie, tylko żeby ludzie wiedzieli, jak poważnie do tego podchodzisz, jakim jesteś wielkim wojownikiem, co po prostu żadnego sparingu nie zrobił.
W dupie to wiesz, nie mów, Jasiu. Spokojnie, ty będziesz pierwszy.
Wspaniale, bardzo mnie to cieszy. Nie mogę się doczekać.
Skolim, mam do ciebie takie pytanie, nie?
O, tak.
On ci obraził matkę, wiesz o tym na zadymie, nie?
Tak, ja słyszałem ostatnio.
Czemu ty się trzymałeś, kurwa?
Tutaj wiesz, powiem ci szczerze, że wchodząc do cyrku wolę się poprzyglądać na małpy, nie reagować tak, nie chcę się zaniżać do tego poziomu.
Ale przecież tu każdy chce go najebać.
Oczywiście wiem. Tak, wiem, mam tego świadomość, czytałem oczywiście komentarze, czytałem reakcje moich znajomych. Powiem ci, że chyba cała Polska by chciała być na moim miejscu, tego <laughs> dziewiątego. To, że obraził moją mamę, tylko świadczy o jego kulturze i o jego zachowaniu.
Ale jak ja obraziłem twoją mamę, przepraszam?
No, słuchaj, są nagrania na to.
Ale no to przypomnij, bo ja nie pamiętam.
Na początku zadymy, bo obejrzyj sobie jeszcze raz.
Ale jak?
Słuchaj, byłeś napierdolony albo naćpany, to może nie pamiętasz, ale będzie taka kurwa sroga kara za to, że zapamiętasz sobie do końca życia. Może trochę ci ten jęzor, może ci ten twój jęzor trochę, wiesz, złagodnieje.
No nie pamiętam zupełnie. Ja chyba tylko pytałem, czy ciągle mieszkasz z rodzicami i wtedy powiedziałeś, że są częstymi gośćmi w twoim domu.
Ale chuj cię to obchodzi, posłuchaj. Nie powinno cię interesować moje prywatne życie. Co ja sobie robię, to jest moja prywatna sprawa. Chyba że się zamieniasz w prokuratora.
Nie no, nie ma nic złego w mieszkaniu z rodzicami.
Zmieniasz zawód?
No, też kiedyś mieszkałem z rodzicami, jak miałem 15 lat.
Ale słuchaj, bardzo dobrze. A teraz masz prawie 40 i robisz się pajaca. Jesteś zadowolony z tego?
Tak, bardzo jestem zadowolony z tego, bardzo to lubię.
Ale zwyczajnie podejdź do niego, przypierdol mu i tyle. Polska ci będzie biła brawa, co nie? Wszyscy będą tu dźwigli.
Słuchaj, ja wiem, co zrobić.
Wy tam siedźcie, wy tam siedźcie.
Słuchaj, ja teraz do
Nie często
Sobota zweryfikuje wszystko.
niego nie dolecę, bo dostanie bęcki i w końcu nie wyjdzie do tej walki.
się z nim zgadzam, ale teraz się zgadzam.
Powiem tak szczerze, po interwencji Bagiety...
Cieszyłeś się.
Nie, to nie to, że się cieszyłem, bo wiesz, też nie do końca popieram takie zachowania, ale przyznam się szczerze, że kara go szybko spotkała, a druga rzecz jest taka, że trochę się obawiałem, bo już widziałem, że świrował pawiana, dostał w łeb, a go nagle noga bolała, co jest absurdalnym zjawiskiem, stary. Niesamowite.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale wcześniej Bagieta dwukrotnie przewrócił mnie z krzesłem i upadłem na metalowe krzesło najwyraźniej.
Tak, ale robiłeś, ja też nie popieram tego, ale Bagieta, słuchaj, zareagował w obronie swoich wartości. Zrobił coś, co mu podpowiadało serce.
Jakie to są wartości?
Słuchaj, ale...
Jakie wartości każą atakować ludzi, z którymi się rozmawia? Chciałbym się dowiedzieć. Proszę mi powiedzieć.
Dobra, ale ja rozumiem.
Jakie to są wartości?
Zostałeś przewrócony raz, drugi raz. To czemu cię dałeś kilka wywiadów, poszłeś do domu, wyszedłeś z psem na spacer i po półtora dnia powiedziałeś na Instagramie, że cię nóżka boli.
Jezu, jak miałem złamane, coś to się 2 dni później zorientowałem, no. A ty jesteś kurwa lekarzem medycyny jakiej, przepraszam cię bardzo. Jakie jest twoje wykształcenie w kierunku medycznym, bo miałeś coś kiedyś złamane w ogóle? Czasem się człowiek orientuje 2 dni później.
Tak, miałem wyrwaną całą rękę z pierścienia, tu z łokcia.
No wszystko jedno, no.
Miałem dwie operacje i wiem o co chodzi.
Czasem ból... Jest adrenalina, nie czuje się bólu czasem. Zdarza się, nie jesteś lekarzem, nie masz pojęcia o tym, co mnie boli, chcesz zobaczyć, to możesz sobie zmacać moją łydkę.
Ale patrz, nie martw się, ręka jest sprawna.
Ja wygląda.
Ja generalnie mam prezent dla ciebie.
No ty.
Cegłówka, kurwa.
Wygląda jak bomba.
Rataj!
Będziesz miał tak ciężko go otworzyć, jak ze mną w oktagonie.
O Jezus.
I tu jest taki prezencik, że jak przegrasz, to będziesz mógł go se poczaskać, bo się wkurwisz.
A otworzyć?
A jeśli przypadkowo byś wygrał, no przypadkowo, bo mi głowa by nie zagrała, możesz.
Przypadkowo. Ale otworzyć go teraz? Dobra.
To jest cegła?
To generalnie będziesz miał triumf picia.
Teraz masz, Pacio, zabawę na całą konferencję chyba.
Picia?
Siema, frajerze.
No, w sumie. A zdradzisz, co tam ukryłeś, czy nie? Bo to mi zajmie trochę.
Siema, obrońco wartości.
Sam sobie zobacz.
O ja cię.
To teraz Jan będzie otwierał prezent, a ja do ciebie, Hecman.
A w wolnej chwili Bagieta powie mi, jakie to są wartości, które każą mu atakować swojego rozmówcę.
Ostatnio rozmawialiśmy na Zadymie.
Ale ja ciągle nie wiem, jakie to są wartości.
No to jak nie wiesz, to się dowiesz na Instagramie, pogadajcie sobie, zróbcie sobie live'a. To nie jest też program tylko o tobie.
Słuchaj, ja tylko jedno słowo powiem. Nie wierzysz w Pana Boga, a jak ci przyjebałem, to powiedziałeś o Boże.
Byłeś najszybszym misjonarzem w Polsce.
Tak, ale...
Wziął cię na misjonarza wtedy.
Chodziło mi o ból. Ból i Bóg ma tak samo w dopełniaczu. O Boże, wielki lesie, mój ukochany, wspaniały Boże.
Tak. A świstak zabija w sreberka.
To chodziło mi o las. Znasz takie słowa jak ból?
Nie, tu akurat poprę Bagietę, bo ja też nie rozumiem, jak ktoś mówi, że wierzy, a mówi o Boże, o to, no sporo tych rzeczy jest, nie będę się wypowiadał.
A jak... Ja nie wierzę akurat.
Dobra, koniec religii.
Mogę sobie mówić co chcę, o ile się orientuję.
Koniec religii, Jasiu, na chwilę skup się tam na czym innym. Hecman, do ciebie pytanie, czy obsrałeś zbroję, bo nagle interesujesz się tu kogo innego rywalem, na przykład Jasiem, prowokujesz Skolima.
Nie, po prostu przypomniałem temat na zadymie, jaki
No ale
On wie, że
był zły.
to czemu
czeka go w pierdol i już do Jasia startuje, wiesz.
do Dawida nic nie powiedziałeś, a byłeś taki ochoczy na pierwszej gali naszej, zawsze do niego, nawet nie skupiałeś się na swoim rywalu strollowanym, tylko bardziej na Ambro, a teraz nagle znowu przekładasz swoją uwagę gdzie indziej.
Ambro się mnie przyczepił na Instagramie. No to ja odpowiedziałem, kurwa no.
A, czyli nic nie masz do niego teraz nagle.
Do Ambra?
Tak.
Mam! Przecież kurwa napierdalaliśmy się na backstage'u jeszcze. Stałeś i się śmiałeś jeszcze nad mną, bo kurwa 5 ochroniarzy mnie położyło.
Nie pamiętam, na wcześniejszej, tak?
Ale zajebista robota ochroniarzy, naprawdę. Kurwa, jesteście zajebiści.
Znaczy, no nie wiem, czy to dla nich plus, no bo...
No mnie położyli w kilka sekund, nie?
No ale
Ale gdyby nie ochroniarze, on by już leżał i kurwa płakał i krzyczał.
Ciebie nawet strollowany przecież położył.
No to wiadomo, no po prostu miałem inną głowę w oktagonie, nie?
Ale to sugeruje, że strollowany jest słaby? Ty?
Ja?
Tak.
Zobaczymy z Mielonką, nie?
Słuchaj, no Dużo osób, kurczę, no zarzucało tam strollowanemu, że przegra, bo ja jestem duży, kurwa, i jestem silny i chuja z tego tak naprawdę pokazałem w oktagonie.
Z Ratajem dostał. A teraz jak będzie? Teraz jesteś dwa razy większy od Dawida.
Może jestem, nie? Ale wiesz, nie ujmuję mu tego, że on kurwa trenuje dłużej. Ja miesiąc.
dwa razy Większy i dwa razy słabszy.
Tęskniłeś, tępy chuju? Jeszcze raz chcesz położyć się?
Przecież to ty leżałeś.
To ty, na tobie, kurwa. Gdyby nie ochroniarze, dalej byś leżał.
Do tych perwersji to ja się nie przyznaję.
Przepraszam tutaj przerwę, bo już tu odpakowałem prezent.
Jak ty się boisz, Po co założyłeś okulary? Na chuj ci je.
Jeżeli tak, tobie będzie lepiej.
I tak do mnie mów. Bardzo grzeczny. Ja jesteś grzeczny. Mua, kurwa.
Panie Jakubie.
Spierdalaj. No.
Jaki masz tam prezent? Co tam miałeś?
Jeszcze nie zobaczyłem grafiki, ale Bagieta mi tu kubek przygotował. Ale co mówiłeś, że po walce co?
No będziesz mógł się na kubku zemścić, jak przegrasz.
O kurwa. Zróbcie zbliżenie tutaj, panowie. Fly, fly, don't sleep. Zemścić?
Dobra, będą robić zbliżenie tymczasem Hetman, ja zobaczyłem nawet, że się odsunąłeś, krzesełko odsunąłeś od Jasia. Skąd taka zmiana, bo z tego co pamiętam...
A ty byś nie odsunął, kurwa? Przecież ty też go nie lubisz, nie? Nie chcesz się zarazić, ja pierdolę.
To się zmieniło.
Ja popieram w 100% Bagietę, to co on ma zdanie na temat Jasia, ja też mam, ale jedno...
Ale jak zejdę do 40 kilo...
Dobra, daj mi powiedzieć, kurwa, mówię! Jedno, za jedno cię szanuję.
Ciebie
Za jedno cię szanuję. Już się raz rzucałem w oktagonie, wiesz o tym. Za jedno cię szanuję. Za to, że się kurwa nie boisz, że tu kurwa wszyscy ludzie z chęcią by cię teraz natłukli.
Nie no, wszyscy to nie, tylko 90%.
ale wiesz co, zmieniły się czasy. 10 lat temu, jak on by pojechał gdzieś w Polskę, to by nie wrócił.
No taka prawda.
Bo 10 lat temu to ja wcale nie miałem 28 lat i nie jeździłem po Polsce nigdzie. Ale fakt, że jak ktoś 10 lat temu się ubierał, to był wyzywany od pedałów, a teraz to jest prawakiem.
Ale co ci...
Prawaki w rurkach, w ogóle prawaki w obcisłych koszulkach, w ogóle wszyscy tacy ładni.
co to, Strój tygrysa to jest jakiś pedalski?
Nie no, mówię o tym stroju, który miałeś na zadymie, że jak 10 lat temu jakbyś był tak ubrany, to wszyscy byliby, że jesteś gejem i cię bili. A teraz tak no, może być prawicowym
no taka moda.
Dobra, Jasiu, jesteś taki rozgadany, dawaj na face to face ze Skolimem.
obrońcą Wojtka.
Ściągnij nogi. Idź.
O kurwa. Patrz, a Jasiu mówi, że go noga boli, a na szpilkach chodzi.
Farmazon.
Sobota.
Nie jest Skolim to dla ciebie jakaś ujma, że twój przeciwnik tak wygląda?
Nie, on z siebie robi pajaca. Dla mnie to jest, wiesz...
A co ty w jego oczach widzisz teraz?
Tablicę Mendelejewa.
To nie wiesz.
Ale nie myślisz, że będziesz miał gorzej niż Kossakowski, jak przegrasz, no bo Jasiu jednak nie występował w takich strojach przy Kossakowskim.
Ja w ogóle o tym nie myślę.
No wiem, wy nie myślicie, a potem jest przykro.
Pozycja bokserska.
Tu takie pytanie jeszcze jest na czacie, to zadam. Czy zrobisz to samo z Bombardierem, co kiedyś Pudzian z Butterbeanem w Łodzi?
A co on zrobił?
No właśnie, by musieli mi napisać.
Okej, no to nie wiem, nie?
No, przewalił go, piszą, że młotki z góry.
Przewrócił go i ubił.
Przewalił go i po prostu młotki z góry bił.
No zobaczycie, no mam jakiś ciekawy plan na tą walkę, nie?
A co to jest za stylizacja, powiedz mi czemu tak?
No Prime Cosmos, nie?
Z Jasiem, ale z Jasiem się dogadałeś coś?
Nie, to jest mój pomysł, nie?
Moje dildo.
Słuchaj, Stifler, czy miałeś nowego tarota teraz? Bo jak zobaczyłeś, jaki duży jest bombardier, to nie boisz się bardziej?
Znaczy nie, od ostatniej konferencji w ogóle nie korzystałem z tarota, ale na przykład dzisiaj miałem kroniki Akaszy, nie? Bo wiesz, bo dzisiaj na przykład jak wracałem z treningu, cały czas mi się wyświetlało, wiesz, albo jakiś krzyż, albo jakiś szpital, gdzie spojrzałem i właśnie zapytałem się właśnie kronik, czy to jest jakiś znak i kroniki powiedziały, że muszę kupić wyższe ubezpieczenie, nie? No, serio.
Ale to w takim razie, wiesz, no nie przestraszyłeś się, wyższe ubezpieczenie to trochę brzmi złowieszczo.
No wiem, że będę musiał uważać, nie?
Dobra.
No właśnie, Stifler, bo ja jestem 16 kwietnia. Jak tam jeżdżę z tym, który jestem, dziewiątka, siódemka, piątka,
Ale którego roku? Którego kwietnia?
1987.
Ale którego kwietnia?
16.
5, 26... Kurwa, nie wiem, nie?
Dobra, to się zastanówcie, a ja bym zrobił
Chuj nie wróży.
Generalnie ja jeszcze chwila, tylko bym chciał zareklamować jedną rzecz.
bagieta, twój face to face. Chodź na face to face.
Teraz niedługo będę wypuszczał nowe koszulki.
To chodź na face to face.
Jebać Orka Dista!
Au! Zapraszam, chodźcie na face to face.
Pacio trochę spięty mi się wydaje.
Bez dyniek. Liście mogą być, ale <laughs> bez dyniek.
Nie daje się Pacio.
No, bagieta nie może go przepchać. Po jednym zdaniu.
Nie no, powodzenia. Powodzenia i tyle.
Pozycja bokserska jeszcze?
Jak?
Jasia nawet kijem bym kurwa nie dotknął.
A banią dotknąłeś.
Ale już go dotknąłeś ręką kilka razy.
A banią dotknąłeś i tak rzucałeś się na mnie, jakbyś prawie chciał mnie wyruchać.
I banią.
Kurwa, jakie on ma fantazję, Boże kochany.
Dobra, Dawid, jak plany na walkę? Jak przegrasz, to co?
Też na mnie tak patrzysz z kolim wzrokiem zakochanym, więc nie udawaj.
Ja mam takie pytanie, czemu my nie mamy zadymy z Ambrem?
Chyba nie ja.
Ja wiem, że ty się mnie boisz, Kasjo.
Naprawdę.
Nie no, słuchaj, rzucili...
Jak skończę Ambro, lecę po ciebie.
Nie no,
Tak,
Ale to w przerwach, nie?
rzucili ciebie. Nie no,
nie, jak teraz pokażesz, że w 2 sekundy możesz być u mnie, bo Bagieta ostatnio skłamał, bo było liczone 3 sekundy, to jak uda ci się w ogóle przez 2 sekundy przeskoczyć przez to, to kurwa
Jak uda ci się dobiec?
Kurwa, rozpierdolę mu stół.
masz walkę od razu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 sekund. O kurwa. Nie no, dajcie spokój. No już teraz wiesz, czemu nie masz zadymy, nie? Nie no to...
Potrzebowałem przygotowania, nie?
Kurwa mać, nie no.
Ale w jakiej ty formule się chciałeś bić?
Jedno przeskoczyć, zmęczyć się i kurwa drugiego nie przeskoczyć.
Z Kasjo? W boksie.
Tak. W boksie.
W boksie bym go rozwalił, no.
Widzisz, przez ciebie nie pozwoli mi skrzydeł rozłożyć.
Ale naprawdę myślisz, że miałbyś szansę z Kasem w boksie?
A czemu nie?
No wiesz, to jest pięściarz.
On ma słabe ciosy.
Wiele lat trenuje.
A niech trenuje, chuja mnie to obchodzi. Ambro też dużo trenuje, ja go biorę. Ja nie biorę jakichś tam debiutantów, na których mogę sobie nabić punkty jak cios.
No ale co z tego, że nie bierzesz debiutantów, jak dostajesz w pizdę?
Proste.
Dostałem od gościa, który trenuje dosyć sporo i ma dobre walki na koncie, więc o co tobie chodzi?
Proste.
No dobra, ale bo to ma sens wtedy, o, jak ja miałem, nie wiem, walkę z Wrzoskiem, z Pałką i wiesz, nie biorę sobie, kurwa, zwykłych frików, ale wygrywam te walki. A jak ty, kurwa, co z tego, że sobie nie bierzesz debiutantów, jak dostajesz w pizdę?
Na punkty.
Od gościa, dostajesz w pizdę od gościa, który dostał od Rataja, no.
Ale tylko że no nie dostał tak mocno w pizdę od Rataja, nie?
Może lubisz takie.
Ty cicho, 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 gadam z Kasiem. Z królem, nie? No tak się nazywa, więc wiesz. Kontynuuj.
Co mam kontynuować?
Nie
No nie
To może ja teraz...
dostał sterowany w pizdę.
dostałeś zadymy, bo widzisz, kurwa, przez 6 sekund przeskoczyłeś przez jeden Podesta, Bagieta w 3 sekundy, kurwa, w 2 przeskoczył.
Nie byłem zdecydowany. Nie byłem zdecydowany, gdybym, kurwa, jednak to zrobił jak najszybciej.
No właśnie, no to by ci nie zabrakło zdecydowania na walce z Ambrem.
Mogę spróbować pobić ten rekord.
To masochista, on lubi w pierdol dostawać.
Liczymy.
Nie, po prostu boicie się, kurwa, siedzieć przy mnie, kurwa, 2 metry ode mnie, bo wiecie, żebym na was naskoczył i co byście zrobili?
Naskoczyć możesz.
No dobra, skoro...
Dokładnie, to zrobię.
Ja bym na przykład wpłacił na fundację Kotomysz, bo trzeba wspierać pieski
Ty zamknij mordę, kurwa, ja pierdolę.
Zamknij, nikt nie pytał, kurwa!
i kotki.
Zamknij ryj!
O mało ci,
Bo jebie!
Ja ci nie
kurwa, krzesła nie
Jak ze studni,
przeszkadzałem, jak
wyrzuciłem.
kurwa!
robiłeś reklamę, a ty co?
Jeszcze raz, kurwa, założysz nogi na stół.
Szambo się otwarło! Zamknij ryj!
Piesków nie kochasz? Kotków nie kochasz?
Kurwa mać!
Raz, dwa!
Czekaj, czekaj, kurwa, bo nie będzie walki. Czekaj, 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 czekaj,
Wow,
Widziałeś jak...
czekaj, czekaj.
poprawił rekord.
Widziałeś? 2 sekundy. To były 2
Czekaj, ale był szybki.
Bagieta poprawił...
sekundy.
Nie, proszę was o spokój, kochani, ja też chcę coś z tego mieć.
Hetman, Hetman, tu masz Ambro.
Dobra.
Nikt nie siedzi przy stole, kurwa.
Ja myślę, Kasjusz.
Była okazja.
Bombardier François Gelafon. Je li papon fasamik, tonem aselevi. Szuka matetele pakawi asavi. Je mama fem ekodematem łafo, akodemata rytynas nas son żyną. Rapapadziej, on takanante, on prapapasej. Thanks, thanks, dzięki.
Lech Pawla.
Poliglota.
Bon, mais je sais pas qu'est-ce qu'il a dit, mais c'est quand même, c'est nice, quoi, parce qu'il a fait. Je sais pas qu'est-ce qu'il a dit, hein.
Nie wiem, co on tam mówił, no ale ogólnie miło, nie? Bo zrobił sobie jakieś takie la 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 coś tam.
Naobliżał mu?
Non, je sais pas qu'est-ce qu'il a dit, parce que moi, je parle pas polonais, mais je veux bien apprendre la langue polonaise.
Nie wiem, ja tego języka nie znam, to chyba po polsku było, nie rozumiem.
Dobra, to zobaczymy, jak poznacie. To chodźcie jeszcze face to face zrobimy jednak. Ludzie też są ciekawi. No, jen, jaki on kurwa jest wielki. Dawaj tu.
O kurwa! O kurwa!
Twardo patrzą w oczy sobie. Nikt nie mrugnął jeszcze. Twardziej. Pozycja bokserska? Jebany, jaki on jest wielki.